Pod względem serialowym ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok zaczął nam się naprawdę dobrze. Na tyle dobrze, że właściwie kończy nam się już pierwszy kwartał, a na naszym kanale nie pojawiło się nawet takie zestawienie najciekawszych tegorocznych nowości. Tyle było świetnych powrotów, o których warto było opowiedzieć. Zwykle robimy taki odcinek na początku roku, jak wiecie, w tym się troszkę nie spieszyliśmy, ponieważ między innymi czekaliśmy, aż o tych właśnie zapowiadanych nowościach będzie w ogóle coś wiadomo. No i wreszcie jest coś wiadomo, szczególnie o jednym, który nadchodzi już w marcu. Oczywiście, jeżeli wiecie coś o jakichś ciekawie zapowiadających się nowościach, o których my nie wspominamy, koniecznie dajcie znać w komentarzach. My oczywiście wybraliśmy spośród tych, które albo mają świetną ekipę, albo no po prostu się dużo o nich mówi i też już wiadomo, że to raczej nie będą totalne niewypały. No chociaż jak ze wszystkim, póki nie zobaczymy efektu finalnego, to nie będziemy mieć pewności, że się udało. A oto nasza lista. Good American Family, premiera dziewiętnastego marca, Hulu. Najbardziej dziwaczne i najbardziej pokręcone historie pisze życie, ponieważ gdyby ktokolwiek wymyślił historię Natalii Grace, nikt by w nią po prostu nie uwierzył, a już na pewno by nie dał akceptu na nakręcenie serialu na podstawie tak niewiarygodnego, dziwacznego scenariusza. Świat usłyszał o Natalii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za sprawą głośnego serialu dokumentalnego pod tytułem The Curious Case of Natalia Grace, w którym twórcy sugerowali, że niskorosła sierota z Ukrainy, którą adoptowała pewna dobrze sytuowana i szanowana rodzina, jest w rzeczywistości dorosłą psychopatką terroryzującą swoich bliskich. Teraz na podstawie tej historii, historii Natalii, którą zresztą możecie oglądać w Maxie, powstał fabularny serial True Crime zatytułowany Good American Family, czyli po prostu porządna amerykańska rodzina, w której w głównych rolach wystąpią Ellen Pompeo i Mark Duplass. Nie wiadomo, na ile serial będzie czerpał z sensacyjnego wymiaru tej całej historii, a na ile odda sprawiedliwość pokrzywdzonej dziewczynce, czyli właśnie Natalii. Pewne jest, że wiele osób sięgnie po ten tytuł, choćby z ciekawości, pamiętając właśnie, jak media na całym świecie rozpisywały się o tej całej sprawie. Serial wyprodukowało Hulu i nie ma on jeszcze polskiej daty premiery, no ale wiadomo, że globalnie będzie dystrybuowany przez Disney Plus, więc no myślę, że prędzej czy później trafi i do nas. The Studio, premiera dwudziestego szóstego marca, Apple T V plus. Tutaj nie ma już właściwie żadnych wątpliwości. The Studio jest świetne, czego dowodem są pierwsze recenzje zachwyconych absolutnie krytyków, dzięki którym serial ma aktualnie sto procent pozytywnych opinii na Rotten Tomatoes.
Oczywiście ta ocena może się zmienić, kiedy serial w końcu wystartuje, ale w Setha Rogena akurat wierzę na tyle, że wierzę też tym początkowym zachwytom. Satyra na Hollywood autorstwa Rogena to pierwszy wspaniały serial dwa tysiące dwudziestego piątego roku, napisano w magazynie Time. Najnowsza komedia o Hollywood od Rogena i Apple T V Plus jest tak śmieszna, że aż boli, wtóruje mu Hollywood Reporter i znając dotychczasowy dorobek tego pana, a także Ivana Goldberga, bo oni razem wyreżyserowali całość, trudno nie wierzyć tym opiniom, zwłaszcza że The Studio to klasyczne cringe comedy, czyli taki rodzaj komedii, który oglądamy z takim, powiedziałabym, no, zażenowaniem, kuląc się w środku na widok niekomfortowych konfrontacji, nieszczerych wyznań i nietrafionych puent. Mistrzami cringe comedy są choćby Sukcesja, Biały Lotos, The Office. No a The Studio aspiruje, by do nich dołączyć. Serial opowiada o nowym szefie dużego studia produkcyjnego w Hollywood, który chcąc wprowadzić swoje nowe rządy, musi zmierzyć się z całą machiną zepsutego przemysłu filmowego. W obsadzie pojawią się między innymi Catherine O'Hara, Kathryn Hahn czy Ike Barinholtz, a gościnnie wystąpią Bryan Cranston, Martin Scorsese, Anthony Mackie i Charlize Theron. Your Friends and Neighbors, premiera jedenastego kwietnia, Apple T V plus. Tak, jest to już drugi serial od Apple T V plus, no ale nic Wam nie pomogę, po prostu Apple jest nowym H B O i co wypuści nowość, to ona się naprawdę świetnie zapowiada, a ta zapowiada się świetnie nie tylko dlatego, że robi ją Apple T V plus, ale również dlatego, że w głównej roli zobaczymy tu Jona Hamma, który od czasu Mad Men grywa często, ale zwykle raczej w drugoplanowych rolach. Obok niego pojawią się Olivia Munn i Amanda Peet, a za reżyserię odpowiada Craig Gillespie, znany z takich filmów jak choćby Ja, Tonya czy Cruella. Serial opowie historię menadżera nowojorskiego funduszu hedgingowego, który po utracie pracy i rozwodzie będzie próbować za wszelką cenę utrzymać swój dotychczasowy poziom życia. I aby ten cel osiągnąć, posunie się do różnych nielegalnych czynów, w tym rabunku własnych sąsiadów. Jon Hamm w roli złoli sprawdza się absolutnie fantastycznie, czego dowiódł w ostatnim sezonie Fargo. Czekam więc mocno na tą premierę. Na szczęście zwiastun pojawił się kilka dni temu, e, i mamy też już zielone światło na drugi sezon, więc wygląda na to, że nie tylko ja wierzę w ten projekt.
Alien Earth, czyli Obcy Ziemia, wakacje dwa tysiące dwudziesty piąty, Hulu. Pierwsze plotki, że powstanie w ogóle serial osadzony w uniwersum Obcego, pojawiły się jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Od początku z tym projektem, który powstać miał dla Hulu, był łączony Noah Hawley, czyli showrunner znany między innymi z Fargo, Legiona, no i oczywiście Ridley Scott, który został producentem wykonawczym całości. Fabularnie Alien Earth ma być prequelem filmów i rozgrywać się, jak sama nazwa wskazuje, na Ziemi w dwa tysiące sto dwudziestym roku, na dwa lata przed wydarzeniami z oryginalnego Obcego, do którego zresztą serial będzie bardzo mocno nawiązywać. Akcja rozpoczyna się od katastrofy niezidentyfikowanego statku kosmicznego, do którego z badania wysłana zostaje grupa żołnierzy, która, jak się nie trudno zresztą domyślić, będzie musiała zmierzyć się ze śmiertelnym zagrożeniem w postaci drapieżnej formy życia zwanej ksenomorfem. Równolegle poznamy też historię stworzenia przez korporację Weyland Yutani androidów. W obsadzie pojawią się zarówno znane, jak i całkiem nowe twarze, na czele z Timothym Olyphantem, który wciela się tutaj w syntka o imieniu Kirsch. Główną bohaterkę gra z kolei Sydney Chandler, znana między innymi z serialu Sugar. Zdjęcia do tej produkcji zakończyły się latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ponieważ materiał no, wymaga niestety dużo postprodukcji, to możemy się go spodziewać nie wcześniej jak latem tego roku, za to najpewniej trafi też od razu do Disneya. A Knight of the Seven Kingdoms, czyli Rycerz Siedmiu Królestw, druga połowa roku, Max. Jeżeli się interesujecie choć troszkę uniwersum Gry o Tron, no to na pewno wiecie, co to jest za tytuł. Kto wie, może nawet na niego czekacie, chociaż wiadomo już, że nie będzie to wcale produkcja porównywalna ani z Grą o Tron, ani z Rodem Smoka. Sześciodcinkowy zaledwie Rycerz Siedmiu Królestw ma być serialem bez wielkich bitew i smoków. Tak przynajmniej zapowiedział na swoim blogu George R R Martin, który jest producentem serialu i podobno widział już większość nakręconego materiału, a następnie podzielił się właśnie wrażeniami z czytelnikami, przy okazji informując też, że Ira Parker, czyli scenarzysta pierwszego sezonu Rodu Smoka i pilota Rycerza Siedmiu Królestw, już pracuje nad drugim sezonem. Fabułę serialu oparto na serii opowiadań Martina, rozgrywających się na około dziewięćdziesiąt lat przed wydarzeniami z Gry o Tron i opowiadającymi o losach dwóch bohaterów, Dunka i Jaja. Ten pierwszy to jest syn Duncan Wysoki, legendarny lord dowódca Gwardii Królewskiej, a ten drugi to jego giermek, który później zostanie królem Aegonem Piątym.
Według Martina Rycerz Siedmiu Królestw będzie serialem o takim lżejszym charakterze i takim bardziej, no powiedziałam, może komediowym nawet wydźwięku, co nie znaczy, że nie okaże się interesujący, choćby właśnie przez tą swoją inność wobec seriali dotychczasowych z uniwersum Gry o Tron. Wycaro trzy trzy dziewięć, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, Apple T V plus. Ten konkretny serial to jest no, jeden chyba z najbardziej tajemniczych projektów tego roku, ale też jeden z najlepiej się zapowiadających, no bo wiecie, jeżeli Vince Gilligan, twórca Breaking Bad i Better Call Saul, bierze się za nowy serial, producentem zostanie Apple T V plus, a w roli głównej ma się pojawić znana z Better Call Saul Rhea Seehorn, no to słuchajcie, nie ma to tamto. Już tych kilka suchych faktów robi duże wrażenie, tym bardziej, że będzie to chyba pierwszy serial Gilligana, gdzie główną rolę zagra kobieta. Pierwsze informacje o projekcie pojawiły się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale no niestety strajk scenarzystów skutecznie pokrzyżował plany produkcyjne. Jeszcze przed wybuchem tego strajku Gilligan mówił, że chce teraz dla odmiany nakręcić serial o kimś porządnym, ponieważ już ma po prostu serdecznie dosyć pisania antybohaterów. Podobno o prawa do ekranizacji scenariusza biło się aż dziewięć różnych stacji i serwisów streamingowych, dzięki czemu to Gilligan dyktował warunki, szukając producenta, który na przykład wyłoży budżet rzędu piętnaście milionów dolarów za odcinek, co było o tyle ważne, że Wycaro trzy trzy dziewięć, czyli no, taki jest przynajmniej roboczy tytuł tej produkcji, ma być serialem science fiction, czyli czymś, do czego Gilligan, będący jednym z nadwornych scenarzystów The X-Files, powraca po latach. O fabule wiemy niestety bardzo niewiele, oprócz tego, że akcja znowu się ma rozgrywać w Nowym Meksyku, a punktem wyjścia jest taka zwykła amerykańska codzienność, współczesność. W pierwszym odcinku wydarzy się coś, co postawi na głowie dotychczasowy porządek i stanie się katalizatorem wielu dramatycznych zdarzeń. W serialu będzie też polski akcent, mianowicie jedną z drugoplanowych ról zagra Karolina Wydra. Przybliżona data premiery nie jest wciąż znana, wiadomo tylko póki co, że serial wystartuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale pewnie pod koniec. Task. Premiera dwa tysiące dwudziesty piąty rok, Max. Pamiętacie Mare of Easttown? Ten na pierwszy rzut oka taki bardzo niepozorny kryminał z Kate Winslet w roli głównej stał się na bardzo długie tygodnie hitem stacji H B O. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku twórca serialu Brad Ingelsby powraca ze swoim kolejnym miniserialem zatytułowanym Task.
Znowu ma być to kryminał i znowu ma być on osadzony na przedmieściach Filadelfii. Tym razem jednak w roli głównej zobaczymy Marka Ruffalo, wcielającego się w agenta F B I, nadzorującego śledztwo w sprawie serii napadów na apteki. W obsadzie obok Ruffalo pojawiał się między innymi Mireille Enos i Tom Pelphrey. Niestety na tym etapie o serialu wiadomo naprawdę bardzo niewiele. Podobnie jak o orientacyjnej dacie premiery. Obiecująco wyglądające fragmenty serialu pojawiły się natomiast w takim materiale Maxa anonsującym premiery dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Możemy więc mieć pewność, że tytuł zadebiutuje w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Heweliusz, premiera końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Netflix. Na sam koniec naszej listy coś z naszego własnego podwórka, czyli najdroższa polska produkcja serialowa ever od Netflixa, Jana Holoubka i Kaspra Bajona, opowiadająca historię no, jednej z najtragiczniejszych katastrof komunikacyjnych na Bałtyku, czyli zatonięcia promu Jan Heweliusz. Tym, którzy nie wiedzą, tłumaczę. trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku prom Jan Heweliusz wypłynął ze Świnoujścia z sześćdziesięcioma czterema osobami na pokładzie, a czternastego stycznia w wyniku sztormu zatonął u wybrzeży niemieckiej wyspy Rugia. No i przeżyło niestety tylko kilka osób. To, że na ten serial warto czekać, to my już powtarzamy Wam od bardzo dawna. Nie tylko dlatego, że stoi za nim doświadczony team kreatywny, który ma na koncie Rojsta czy Wielką Wodę, również dlatego, że byliśmy na planie, widzieliśmy ogrom pracy włożony w tą produkcję i skalę, w jakiej zostało to wszystko nakręcone. Dotychczasowe materiały wideo, jakie Netflix nam pokazywał, robią naprawdę ogromne wrażenie, dając nadzieję, że będzie to kawał mocnego, katastroficznego kina nakręconego z ogromnym rozmachem i bez kompleksów wobec zagranicznych produkcji. Heweliusz to jest złożona opowieść łącząca w sobie wątki obyczajowe, kino katastroficzne i dramat sądowy. W obsadzie znalazło się wiele znanych aktorskich nazwisk, w tym między innymi Magdalena Różczka, Konrad Eleryk, Borys Szyc, Tomasz Schuchardt i Jacek Koman. Całość ma mieć sześć odcinków, a premiera planowana jest na czwarty kwartał tego roku, ze względu przede wszystkim na dużą ilość postprodukcji, jakiej musi zostać poddany materiał, a mimo to myślę, że naprawdę warto poczekać. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat Heweliusza, to zajrzyjcie koniecznie do naszego wideo z planu tego serialu, którego link znajdziecie w opisie tego wideo. I to tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze zapowiedzi nowości. Jak mówię, nie wszystko jest na tej liście. Jeżeli czegoś uważacie, że zabrakło, to koniecznie dajcie znać.
Tym bardziej, że wiecie, jak to jest z tymi zapowiedziami, one czasami dropują. To już nie jest to, co było kilka lat temu, kiedy można sobie było przejrzeć, zaplanować, wiecie, te grafiki, kalendarze, wszystko było z góry ustalone. W tej chwili jest nieco większy chaos, chociaż i tak w tym roku już się nieco też poprawiło. No ale cóż, ja uważam, że te tytuły brzmią naprawdę bardzo mocno. Niektóre to po prostu przejaw nowych trendów, czyli sięgania po znane tytuły i kręcenia jakichś kontynuacji albo spin-offów, albo prequeli i tak dalej. A niektóre to są całkowicie nowe rzeczy, które mogą nas bardzo pozytywnie zaskoczyć. Dajcie znać, które z tych tytułów brzmią dla Was najciekawiej. Piszcie w komentarzach koniecznie, a jeżeli się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, subować nas. Zapraszam też na naszego Facebooka i Instagrama. Dzięki.